Kurwa.
Może ci coś na uspokojenie.
O, zajebiście.
Across the oceans, cross the sea, over forests of blackened trees, valleys so still we dare not breathe, to be by your side. Over the shifting desert plains, cross mountains all in flames, through howling winds and driving rains, to be by your side. Every mile and every year, for everyone a little tear. I cannot explain this, dear, I will not even try. Into the night as the stars collide, across the borders that divide, forests of stone standing petrified, to be by your side.
Dobra robota.
Rozpinam buta. Cyk, cyk. Ściągam.
Nine thousand dollar uh, to food, transport, portage include, huh? Pindi to till Pindi, and thirteen hundred dollar my salary and equipment. So it's uh, all ten thousand three hundred dollar, all include.
Ten thousand dollars? No way, we have no money. We have maybe now one thousand dollars. That's the problem. We have to organize this money. It will take some time.
Na co te dziesięć kafli powiedz?
No na wycieczkę jedziesz czy nie?
Nie, ale to żeby wszystko mieć full service?
To jest wszystko, no.
Ale to dla niego już.
On siedzi z nami w tym.
Ale do ręki on będzie dziesięć, ale nie, się nie martwimy.
No wiesz, no na razie nie ma o czym gadać, nie ma co do ręki dać, nie?
A jakby było?
Tą klamkę urwałem przed chwilą.
You know, like the back of your hand,
Polska, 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 Polska.
you got me into this mess, so you get me out. You know, like the back of your hand, your bell jar, recollection. Yeah.
Witajcie. Witajcie w Rawalpindi. Jesteśmy tutaj już y, prawie tydzień. Przyjechaliśmy w poniedziałek, a dzisiaj jest sobota. No i tam okazało się, że nie mamy permitu, bo jesteśmy po prostu za szybko, więc poganiamy wszystkich. No potwierdziło się wszystko, że będą trzy wyprawy, Simon u nas, eee, jedna na Diamir. No i teraz jest taka akcja, że musi z nami siedzieć obowiązkowo mm, guide. Więc y, Abdul, no i Abdul, jak to Abdul zaczął walczyć o kuchnię, nie? No i wyszło na to, bo Abdul, Abdul za liofami nie przypada, więc y, trzeba mu zapewnić wyżywienie, nie? A przy okazji nas jest sześciu, też pojemy. Morale wzrosną. Na pewno, bo posiłek to posiłek. No i stanęło na tym, że będzie to nas kosztowało dziewięć tysięcy dolarów. Tak zwany serwis Pindi to Pindi. Czyli generalnie, jeśli uda się to ogarnąć, to już będziemy ogarnięci. I co? Chcieliśmy podziękować wszystkim bardzo. Wszystkim, dzięki którym się tu udało nam znaleźć po raz czwarty.
Czujemy się tutaj już dosyć zadomowieni, więc może kogoś poproszę o wrażenia z Pakistanu. Jak tam panowie w Rawalpindi? Jacek, to widzę, że to, to pierwszy raz chyba jesteś.
No.
Nie, my to z Paszką starzy, starzy bywalcy już nie, pie- nie.
Uczymy, uczymy go, nie? Jak ma się zachowywać w ogóle.
Pokazujemy, co gdzie jest, w którym miejscu, że tam się gra w siatkóweczkę z chłopakami tutejszymi tu. Kino jest, piękne filmy.
Jeszcze latawce.
Wybieramy się właśnie do kina z Dzikiem.
Jak wrażenia? Pojechałbyś motorem przez Pakistan?
Ty, bałbym się, ale bym pojechał.
From the deepest ocean to the highest peak, through the frontiers of your sleep, into the valley where we dare not speak, to be by your side. Across the endless wilderness, where all the beasts bow down their heads, darling, I will never rest till I am by your side.
Pakistan, Poland, good friend. Yes, yes.